Hej!
Tylko mi nie mów teraz, że to jest tanie.
Cześć w kolejnym filmie.
Bo jak kupujesz coś, to ma być dobre. nie?
Mateusz wyciąga i nie wierzy. O kurczę. To chyba jeszcze wkrętarka jakaś potrzebna. Trochę częściej będzie. Jest Mateusz i jego bałagan.
Bałaganu nie pokazuj.
<laughs> Już jest nagrany. A dopiero było czysto. Bo tata sprzątał.
A, czekaj, musi być otwarte, bo nie, niańka nie będzie.
Tak, bo tam jest niania. Bo mały śpi, a my się teraz bierzemy za przygotowania.
Prawdziwy facet nie potrzebuje instrukcji obsługi do składania, ale nie ukrywam.
To nie zdążysz do, do fryzjera, kochanie. Jak będziesz bez instrukcji składał.
Ja wiem. I tak nie, i tak będziemy musieli przerwać w trakcie.
Myślisz, że nie zdążymy?
Na 100%.
Ale trzeba dzisiaj y, wędzić.
No dzisiaj ją złożymy, jak ja wrócę od fryzjera.
No.
To jest palenisko.
Tak, palenisko.
Tam są śrubki, dupki, ja.
A to są boki, tylko daszek. O, zobacz, wcale nie ma dużo śrubek.
Drzwiczeczki, dupeczki, śrubeczki.
Jak ty mówisz brzydko.
I tu śrubeczki. I <laughs>
No, a co to właściwie jest za nami? Już wam mówię, co to jest. To jest mała wędzarnia.
A czekaj, jeszcze pokażę coś, zobacz. Znalazłem u nas nożyk. John Deere'a. I za czort nie wiem skąd on się u nas wziął. Ktoś do mnie dzwoni.
Święty Mikołaj może.
Święty Mikołaj dzwoni? Nie.
<laughs> Nie, nożyk ci przyniósł. No, wracając do naszego kartona, doszliśmy do wniosku, że przyda nam się taka mała wędzarnia. Mamy taką dużą, co prawda, jest w piwnicy, ale tam naprawdę trzeba bardzo dużo napakować, więc jeżeli chcemy tam wędzić, to nie opłaca się robić dwóch szynek, czy tam, nie wiem, dziesięciu kiełbasek, a tak naprawdę ja chyba wolę e, wędzić e, częściej, a mniej, nie?
To będzie chyba tak.
A nie potem mrożone jeść. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej.
Zaraz ci powiedzą, że można przecież z beczki zrobić wędzarnię. I tam...
Pewnie tak, ale na to trzeba mieć czas, a no niestety y, z Mateuszem to z tym czasem jest ciężko, więc postanowiliśmy kupić.
Ura! Nasza.
Zwłaszcza, że tam gdzieś y, zasięgnęłam języka i się okazało, że akurat jeżeli o tą wędzarnię chodzi, to jest całkiem fajna.
Gdzieś ty łaził, taki brudny jesteś.
Więc y, mam nadzieję, że będzie nam służyła. Y, Mam przygotowane dzisiaj dwie szyneczki, już się peklowały tydzień czasu. Dodatkowo wczoraj wrzuciłam jeszcze w solankę y, udka z kurczaka. Zobaczymy, w sumie pierwszy raz będę robiła udka z kurczaka, nie wiem co z tego będzie. Mam nadzieję, że będzie dobre, nie?
Jo.
I będziemy jeść. I jeżeli to wszystko wyjdzie, y, no bo dzisiaj będziemy wędzić pewnie po południu i jeżeli wszystko będzie cacy, będzie dobre, to pewnie jeszcze przed świętami, na same święta będziemy wędzić, żeby, żeby po prostu mieć świeże. I wtedy jeszcze planuję zrobić kiełbasę. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie.
Ty, ale instrukcji to ja tu nie widzę.
Tylko najpierw mój mąż musi to złożyć.
Nie widzę instrukcji.
Ona była na samym wierzchu.
Oj, tak bo ją wiatr zabrał.
Widzicie? O, o. Haha, bo jak ja chcę, to ja wszystko znajdę. Tak myślałam, że to gdzieś się wywiało. Jest, nic nie trzeba googlać. Zobaczymy, niech Mateusz teraz skręca.
Czekaj, zadzwonię.
Nie nagrywaj mnie. Nie życzę sobie. Czekaj, czekaj, to są dwa.
Ale to nie jest koncert życzeń.
To są dwa daszki.
A kuku.
Dwa razy ściana daszku, dwa razy czoło daszku, cztery razy maskowanie daszku, jeden kominek. Dobra, śrubki, jak ja to będą te długie, dobra.
Co mam ci pomagać?
Ładnie pachnie.
Wędzonką.
Znowu ktoś dzwoni, nie. Dobra, krętarę i pełen ogień. Krętarka mnie pienia tak, że
Czyli czas na nową. A ja już ci prezent kupiłam. Znaczy od święty Mikołaj ci już kupił. I to nie jest wkrętarka.
raz zaskoczył.
A masz inną przecież miałeś.
Nie masz innej.
A ten Parkside?
A to jest co?
A Parkside.
No tak ma, nieraz ją trzeba gdzieś tam stuknąć.
Ale jak to było? Taka dobra wkrętarka z Lidla.
No dobra, jak działa?
To, że nie działa. A taka czerwona jeszcze gdzieś była, widziałam.
No tak jakby nie łączyła do końca.
Jak ona jest brudna. W kurzu.
Możesz nie ten...
Dobrze, że ciebie nagrywam, a nie siebie.
Nie mądrować?
Widzicie, jak on się do mnie odzywa?
Powiedziałem, że możesz, czy się nie możesz nie mądrować.
Widzicie?
Co tu jest niekulturalnego?
No, patrzcie. O, wkrętarką o ścianę. Może zadziała, a może nie zadziała.
Działa to nieraz.
A jak nie, to śrubokręt i jedziesz.
A wiesz, że ja mam dwa śrubokręty?
Ja mogę ci pomóc.
No.
Ja jestem bardzo techniczna. Dobra, nie gadam nic, bo zaraz mnie ochrzani i sobie pójdzie i faktycznie sama zostanę z tym. O, zadziałało. Kolejna rzecz. Każda dobrze zorganizowana kobieta mam swój własny zestaw kluczy w domu.
Tak, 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 ten zestaw jest mój.
Nieprawda. Ja go dostałam.
A co jest na nim napisane?
Majster.
Meister Power. To raczej ty go nie dostałeś.
Dostałam, ja to dostałam. Inaczej, dostaliśmy to, ja sobie go przygarnęłam i to jest moje. Dobrze, że jest, bo jak potrzeba, to chociaż są klucze, tylko fakt jest taki, że chyba już by trzeba było nowe kupić, bo one się trochę wyrobiły.
Nowe dostać.
<laughs> Nowe dostać. <laughs> Może i nowe dostać. O. Mateusz już działa?
Możesz mnie nie nagrywać?
Nie.
Aż nie mogę trafić latarką.
To uważaj na paluszki
Ja cię nie mogę. Nie będę mówił brzydkich słów, ale weź, od, odpakuj i daj tam mm, ten wkrętaka nowego, nasadkę do wkręcania, jak możesz.
Mogę. Dobra, to się rozłączam na chwilę.
Ty, przynieś ten. Tą pojemnik, pojemnik na tym, co dostaliśmy od Ignasa. Ten metalowy. To będzie na śrubki fajne.
Okej.
Dobra, no to poleciało już. No i gdzie?
Popatrz, co nagrywasz? A jest nagrywanie włączone. Bo...
Ale ty jesteś biały, gdzie ty chodziłeś?
Nie. No co ty? To nie jest zjeżdżalnia, no oszalałeś. Cicho.
A we śpi panowie.
To jest dach.
Mateusz.
Wajchę prze- I widzicie?
Miał
Udało mu się. Złożył. Bez mojej pomocy niestety, bo musiałam iść do domu.
Tata, co to jest?
To jest taka półeczka.
Ale poszło. Teraz właśnie przepala.
Mamo, dasz. Mamo, dasz mi.
Macie
I już się dymi. Więc jeszcze troszkę. I wsadzimy tutaj mięsko. Będzie się wędziło.
Pioruny?
Co ten tata tutaj robi?
Tato.
D- dmuchaj, dmuchaj!
Pioruny lecą.
Ty, bo cię spali.
Już się dobrze. Co się spali?
Ty.
Nie spalę się, dobrze już leci.
Tato, mamo.
Tak w ogóle, tu powinien być komin, który jest na zdjęciu.
W ogóle ja zadzwonię.
A kominka nie ma.
Ja zadzwonię. Zadzwonię, powiem, że jest niekompletna i że mają mi dosłać ten komin, no bo tak, tak to nie może być.
I taka. nie- I te spasowanie elementów też trochę pozostawia do życzenia, no ale.
E, tylko, że prawda jest taka, że za, e, za 400 zł to nie ma co wymagać.
Półka tam. Nie ma znaczenia, jakbyś kupiła rower za 400 zł, to byś chciała z kwadratowymi kołami, bo był za 400 zł?
No nie.
Jest nowe, to ma być nowe, ma być kompletne, a nie.
Masz rację.
Tam jest zegarek. Tato, a czemu
Siema.
Bo ten zegarek pokazuje, jaka w środku jest temperatura.
To nie jest, zobacz, on pokazuje temperaturę. Widzisz, tu są stopnie.
To jest termometr.
Termometr.
Ten moment.
Jakość może już nie najlepsza, bo jest ciemno. Ja sobie tutaj świecę tylko troszeczkę lampką, ale chciałam Wam pokazać, że wędzi się. Tu mamy 60, 60 stopni. Wyjdź, Karo! O, Karuś tutaj wącha, bo mu pachnie. Zajrzymy do środka. O, zobaczcie. Już nawet koloru nabrały. I szyneczki, i udeczka. Dobra, niech się wędzi, nie przeszkadzamy, bo to jeszcze ma uu, dużo czasu jeszcze, zanim to się uwędzi. Patrzcie, co właśnie wyciągnęłam z wędzarni. Ale pachnie, słuchajcie, naprawdę. Kurczę, aż mi ślinka cieknie. Mam tylko nadzieję, że będzie smakować tak, jak wygląda. Na razie nie będę tego ruszała. Myślę, że dopiero jutro rano.